Szanowni Państwo, nie musimy nawet przypominać całej historii zaistniałej w Pruszkowie z udziałem policjantów, którzy doprowadzili do wypadku i nie udzielili pomocy dziewczynom. Prócz tego, że dziewczyny zostały pokrzywdzone psychicznie, pokrzywdzone fizycznie, złamany nos, złamana ręka, to dodatkowo są stygmatyzowane przez rzecznika policji, mówiącego, że same chciały wejść do auta. Apeluję do rzecznika prasowego Komendy Stołecznej o przeprosiny. Jego słowa zrównuję ze słowami komentującymi: została zgwałcona, bo miała krótką spódniczkę. Apeluję, apeluję również do komendanta głównego policji, pana Jarosława Szymczyka. Musimy sprawdzić, czy jest komendantem nadal, czy to jest już tylko fasada. W tej sytuacji mogło być każde dziecko w Polsce, każda dziewczynka, każdy rodzic mógł być matką, ojcem tych pokrzywdzonych. Mógł być Igorem Stachowiakiem bądź jego tatą, mógł być kierowcą Cinquecento, panem Sebastianem, na końcu mógł być synem Magdaleny Filiks, Mikołajem Filiksem. Czy polska prokuratura, czy polska policja zapewniają bezpieczeństwo naszym obywatelom, naszym dzieciom? Mam duże wątpliwości.